Miliony kobiet w Polsce się z tym boryka. I nie, nie chodzi o jakieś wyjątkowe choroby czy magiczne problemy, tylko o codzienną walkę z własnym odbiciem w lustrze, z brakiem energii, z tym poczuciem, że życie przecieka ci przez palce, bo zamiast być kobietą z ogniem, stajesz się trybikiem odwalającym kolejne obowiązki. Wiesz dobrze, jak to wygląda. Rano kawa na pusty żołądek, w biegu, jakieś śmieciowe żarcie, potem zmęczenie, wkurw na cały świat i wieczorne poczucie winy, że znowu nie miałaś siły zrobić czegoś dla siebie. A system tylko na tym żeruje, wciskając suplementy, kolorowe diety, fitnessowe bzdury i detoksy sokowe, żebyś myślała, że robisz coś dla siebie, podczas gdy w praktyce coraz bardziej się wyniszczasz. Kobieta nie jest stworzona do tego, żeby wiecznie być wykończona, zestresowana i pozbawiona pasji. Jesteś stworzona do ruchu, siły, do bycia pełną energii, pewności siebie i kobiecej dzikości. To ty musisz wziąć ster w swoje ręce. Pytanie brzmi, ile jeszcze razy wmawiać sobie będziesz, że jutro się ogarnie? Miliony kobiet w Polsce mają dokładnie ten sam problem, ale tylko nieliczne w końcu decydują się powiedzieć dość. Dołącz do mnie i Pauli w wyzwanie Kobieca Siła dziewięćdziesiąt dni, bo jeśli nie teraz, to kiedy? Napisz w komentarzu, czy masz odwagę wziąć udział i odzyskać siebie.